Dziesiątej rocznicy katastrofy smoleńskiej. Na rozmowę zapraszam dwie minuty po osiemnastej do R M F F M, R M F dwadzieścia cztery kropka P L i Interii kropka P L.
Wypadek sześćset metrów.
Posłuchaj, takie są fakty. Dziś Międzynarodowy Dzień Języka Ojczystego. W niewielkich Wilamowicach w Śląskim od setek lat mieszkańcy posługują się mową, którą można usłyszeć tylko tam.
Zwana wilamowską, językiem wilamowskim, zawiera elementy kilku języków zachodniej i północnej Europy.
Jedno z pierwszych słów po wilamowsku, które pani kojarzy z dzieciństwem, to?
Nykwer, nykwer, czyli sąsiad, sąsiadka, ponieważ bardzo często sąsiadki właśnie przychodziły do mojej babci i rozmawiały po wilamowsku, tak abym ja nie rozumiała, o czym plotkują. Więc to mi tak najbardziej zapadło w pamięć.
Wasz język ma ile lat?
Oj, ciężko ocenić, ile lat ma język, ale możemy mniej więcej oszacować początki osady, z którą